Siemaneczko, z tej strony Macieejo. Bardzo chcieliście omówienie A M X pięćdziesiąt B, także specjalnie dla Was dzisiaj zagramy parę bitew A M X-em i pogadamy sobie, jak tym czołgiem w ogóle grać. Zainteresowany? Zapraszam. Jest to oczywiście czołg ciężki dziesiątego poziomu, francuski. Czołg ciężki, który ma magazynek i jeździ nawet pięćdziesiąt kilometrów na godzinę do przodu. Więc na pierwszy rzut oka bardzo nietypowy czołg. Kiedyś ten czołg miał trzy pestki w magazynku. Dzisiaj są to cztery pestki, które strzelają po trzysta osiemdziesiąt średnio na podstawie. Jest to bardzo dużo. Na hekach jest nawet pięćset damage na strzał. Takim magazynkiem z heków możemy zrobić ponad dwa tysiące uszkodzeń. Do tego magazynek przeładowujemy dwadzieścia dwie sekundy około. Też uważam, że jest to spoko wynik. Nie jest to ani za krótko, ani za długo. Dobry balans. Ale jest pewien mankament tego czołgu. Pewien spory mankament. Nie mamy absolutnie pancerza. Kiedyś ten czołg miał pancerz na wieży. Dzisiaj nie ma tego pancerza nigdzie. Ani na wieży, ani na kadłubie. Więc nie liczyłbym na to, że odbijemy jakieś strzały. Musimy grać jak taki ninja. Wykorzystywać mobilność i unikać starć z przeciwnikiem jeden na jeden. Twarzą w twarz. Staramy się wykorzystać sojuszników, aby robić damage i nie dostawać. Albo robić większy damage niż, niż dostajemy. Brzmi prosto, prawda? Ale nie jest takie proste w rzeczywistości. Mamy początek, dwa strzały w S T R V, za bardzo się wychylił, zaryzykował. No i mamy dwa pierwsze strzały. Tu gdzieś była Godzilla. Ale niestety nie chce wychylić. Przeciwnik w ogóle gra bardzo defensywnie tę mapę. Odpuścili całkowicie medownię. Ciekawa taktyka. No i podjedźmy sobie bez spota. Dobijmy tą Godzillę, bo nikt jej nie chce dobić. Zapraszamy do garażu. dwa sześć osiem do nas celuje, ja odpalam tarczę. Tak, tak, dobrze słyszycie, ten czołg ma tarczę. Kiedyś tej tarczy nie miał, dzisiaj ma tarczę. I uważam, że tarcza pasuje idealnie do tego czołgu. Magazynek włożony, jedna pestka przyjęta. Na tarczy. Niestety nasi, nasi sojusznicy kapują bazę, a ja chcę damage. Także musimy pędzić. Mamy jeszcze trzydzieści sekund jakieś. Jeszcze jeden magazynek w jagodę fajnie byłoby włożyć.
Kończymy przeładowanie. Jagoda dupą. Niestety fajnie się kontuje, ale jest. Raz, dwa, może jeszcze jeden. No i super. siedem zero. Bardzo nietypowy wynik na tej mapie. Przeciwnik zamknął się po jednej stronie. No i gładka wygrana. Prawie trzy tysiące damage'a na liczniku. Tak się prezentuje tabela. Na tym czołgu ważne jest też to, aby w dobrym momencie przeładowywać magazynek, aby nie jeździć z jedną pestką, z dwoma pestkami, bo czasami to się nie opłaca. Czasami lepiej przeładować magazynek w tym czasie i wyjechać na przeciwnika z czterema pestkami, gdy w tym czasie na przykład nie możemy nic zrobić. Jeśli gracie na P C, przeładowanie jest pod literką C. Jeśli gracie na touchu, wystarczy kliknąć tą amunicję, którą macie załadowaną i uruchomi się przeładowanie magazynka. Przeciwnik ma tylko jednego meda, ale X-em był na medowni. Kara w mieście. Przeciwnik ma dwie Godzille, także musimy grać w miarę bezpiecznie. Ale przeciwnik raszuje miasto bardzo agresywnie. Trochę za dużo przyjąłem, ale nic straconego. Bardzo celny strzałek na beczkę. No i co? Medownię powinniśmy wygrać. Nasze medy powinny porobić te dwa czołgi. Nie wiem do końca, kto mnie spotnął. Chyba to musiał być X-em. No chyba, że Godzilla stąd. Też jest taka opcja. Niestety nasz R H M dostał chyba salwę od Godzilli. I właśnie poszedł do garażu. No i w ten sposób medownię mamy przegraną. Ja muszę stąd uciekać. A miasto również nie wygląda dobrze. Szybka rotacja. Beczka na to pozwala. Dzięki swojej mobilności. Spróbujmy tego Jocha złapać. Ładuję golda, dolna płyta. Jedna pecha. Druga pecha do garażu, przeładowanie i jedziemy po esetkę. Musimy pamiętać o tym, że przeciwnik ma cały czas dwie godziny na plecach, więc wyjazd takim bokiem też nie byłby do końca inteligentny. Jedna godzina jest na midzie, kurczę. A druga jest tam z tyłu. Drzewko się połamało. Nie wiem, czy ta godzina strzeliła.
Wydaje się, że nie. Dobra, magazynek wystrzelony, cofamy się. Przeładowanie. No i odpalam tarczę, żeby ta Godzilla nie dała mi za jakiś maksymalny damage. Ale Godzilla cierpliwie czeka. Dopiero teraz wyjeżdża. A, poczekał aż mi tarcza zejdzie. Bardzo sprytnie. tysiąc dwieście. Chowam się przed siatką. Ale V-ka mnie niestety dobija pierwsza. No i bitwa przegrana siedem dwa. Niestety nasze medy zagrały bardzo źle, bo przegrały bitwę tak naprawdę dwóch na jednego, ponieważ R H M pojechał dupą do Godzilli i dostał za fulla. Tak się prezentuje tabelka. No i kolejna bitwa. Ogólnie, jak widzicie, tym czołgiem nie gram w pierwszej linii, bo to jest głupota. Tym czołgiem trzeba grać jako wsparcie dla teamu. Jako czołg z drugiej linii. Czołg, który dojedzie, czołg, który czasami przesnajpi, ustawi jakąś pułapkę, bo my bez pancerza w pierwszej linii za dużo to nie zrobimy. Ani czy na wieżę, ani czy na kadłub. Nie ma to totalnie sensu. My musimy grać jako wsparcie. Mamy trudną mapę jak na beczkę, ponieważ to jest mapa typowo dla czołgów wieżowych. Ale spróbujmy coś tu zrobić. Pierwszy strzał, odbijamy się, no i tu jest koncept. Konceptem na wieżę będzie ciężko. Tak samo z progiem na wyspie, który ma dobrą pozycję i będę od niego zbierał niestety. Mam przeładowanie, no i muszę uciekać. Muszę uciekać póki mogę. Niestety nasze czołgi w ogóle nie grają heala. Jagoda strzeliła, ale prog podjeżdża. Fajne jest to, że właśnie ta beczka ma dużą alfę i naprawdę nie brakuje damage'u na strzał. Mamy po prawie czterysta, z hejków nawet pięćset i to jest czuć, naprawdę. Taki magazynek po czterysta średnio robi mega robotę. Bitwa wygląda bardzo źle, przegraliśmy heala. Miasto również nie wygląda najlepiej. Mamy mało H P, słabe pozycje. Ogólnie katastrofa. Fajny strzał z perkiem. Niestety teraz nie polosowało, ale nasz go dobije, dobra. trzy dwa. Na healu była jeszcze Jagoda, ale Jagoda pojechała w tamtym kierunku. Na healu został tylko koncept, ale ja mam za mało H P, żeby z nim walczyć. Bitwa jeszcze nie jest przegrana, oczy-, o-, oczywiście. Jeszcze możemy to wygrać, tylko żeby Joch nie zabrał T D ków. Jeśli dostanie T D K, przegrana bitwa na sto procent. Gratulacje, minus tysiąc. No i co z tych twoich dwóch strzałów, gościu?
To z tych twoich dwóch strzałów, jak dostałeś za tysiąc i twoje cenne H P poszło się pierdzielić. Dobra, skończmy tę jagodę, pomóżmy naszemu. Jagoda skończona, od razu wrzucam przeładowanie. I tak, nasz, nasza W Z dostała strzał, więc na sto procent na ich kampie jest W Z. Na hila jechał Wutek i koncept jest na hilu, więc wiemy o wszystkich czołgach. Problem w tym, że jestem na strzała. To jest nasz największy problem. Jeden błąd i jest po mnie. Jeśli ja zginę, to wygranie bitwy będzie bardzo, bardzo trudne. Mamy obiekta na kampie, czołg na kapie. Chyba musimy po prostu czekać, szczerze mówiąc. Za dużo to ja tutaj nie wymyślę. Musimy czekać na moment, kiedy albo ich W Z podjedzie, albo czołgi z hila zrobią jakiś błąd. Chociaż ja osobiście najchętniej podjechałbym... O, Wutek podjeżdża. No właśnie, jest W Z. Tej W Z się najbardziej bałem. Jest koncept bokiem, jedna P H. W Z bokiem, druga P H. Wutek zjeżdża. Odbija się pięknie. Daję mu H K, strzał z gąską i się cofam. Cofam się, ponieważ przeładowuję magazynek. Ciekawe, czy mój obiekt mi pomoże. Ciekawe, czy zdąży. Niestety nie zdąży. Ja się jeszcze przyblokowałem. No i lecę do garażu. O, obiekt! Na gąskę z zero W T K. Masakra. No i co, bitwa przegrana niestety. Przegraliśmy heala. No i jak przegrywasz heala na tej mapie, to z reguły przegrywasz całą bitwę. Bo heal to jest strategiczna pozycja. A u nas na heala pojechałem tylko ja na początku bitwy. I chyba jeden czołg może. Także takim składem nie wygramy bitwy. Bitwa oczywiście przegrana. Ponad pięć tysięcy na liczniku, ponad tysiąc zablokowanych, to jest też ciekawostka. No i tak się prezentuje tabelka. No dobra, pogadajmy sobie jeszcze o wyposażeniu i materiałach, bo też to na pewno Was interesuje. Kamuflaż, obowiązek, wiadomo. Materiały, dwie naprawki i tarcza. Uważam, że to jest najlepszy set, najbezpieczniejszy. Zapasy, kawa i rogalik, wzbogacone paliwo, puszka pasztetu, amunicja wygląda w ten sposób, no i wyposażenie. Ulepszona wentylacja. Dlaczego? Ten czołg ma tyle penetracji na podstawie, że mi osobiście tej penetracji w ogóle nie brakuje. Więc tutaj wyjątkowo mam wentylację, system izolacyjny, ulepszoną optykę, super doładowanie, staranny montaż, akcelerator silnika, działo wyborowe, skrzynka z narzędziami i system dostaw materiałów. No i kolejna bitwa, Laguna. dwa dziewiąte tiery. No i zobaczmy, jak nasz team się rozjedzie. Czołgi jadą trochę w lewo, trochę w prawo, trochę na mida. Okej, pojedźmy w tym kierunku.
Setka na przejeździe, oczywiście spotuje. No i mam spota dwadzieścia sekund. Teraz wychylanie byłoby głupie. Lepiej poczekać. W ogóle Magic podjeżdża agresywnie. Ciekawa taktyka. Mają bardzo dużo czołgów na kampie. Nietypowo. Postrzelajmy sobie w tego koleżkę. Dwie pechy w bok. Może jeszcze raz się wychyli. Tutaj podjechał Chieftain, ale bardzo mocno zebrał. No i nasz czołgiem muszę sfarmić tego meda po prostu. Kwestia formalności. Dobijam, jednak nie, nie polosowało. Teraz dobijam. Poczekam jeszcze chwilę. A dobra, nie mam już pestek, przeładowanie. trzy zero w ogóle po dwóch minutach bitwy. Szybko się dzieje. Już kończę przeładowanie magazynka. Jak widzicie, te dwadzieścia dwie sekundy to nie jest jakoś mega dużo. Nie jest to nic strasznego. Dobijam Destinego, jednak nie dobijam. Znowu jakieś niskie losowanie. No i możemy tego lighta złapać. Nie trafiłem. Ogólnie ostatnio pogrywam dużo w dużego wota i moje celowanie może być trochę dziwne, bo tam jest całkiem inny system celowania i trochę się przyzwyczaiłem do tamtego. Nie ukrywam, gra mi się coraz dziwnie. Ale jest, mamy kolejny magazynek, dwa tysiące czterysta na liczniku. Bardzo szybka bitwa, ciężko w ogóle coś postrzelać. Nasz team pojechał dziwnie po całej mapie, ale team przeciwnika zagrał jeszcze dziwniej. No i wygraliśmy tak naprawdę bitwę w dwie minuty. Teraz już kwestia dobijania i formalności. Wyjeżdżamy na lighta. Lighta, który ma w ogóle kamuflaż dla prograczy. No i dobijamy go. siedem zero, dwie i pół minuty bitwy. Bardzo szybka bitwa. No i damage też nie zachwyca. Prawie trzy tysiące. Top damage. Mamy starożytne piramidy, tylko dziesiąte tiery. Przeciwnik ma o dziwo tylko jednego lighta i zero medów. U nas jest medzik i lightcik, więc na medowni mamy przewagę. No i tam się kierujemy. Beczka jest na tyle mobilna, te pięćdziesiąt na godzinę, średnio trzydzieści siedem, trzydzieści osiem. No spokojnie wystarczy nam, żeby dojechać na medownię praktycznie jak med. Med, który ma magazynek czteropestkowy. Facet wyjechał nam idzie. Nawet trafiliśmy fajnie. I od razu wrzucam przeładowanie, bo ja w tym czasie nie mam do czego strzelać, więc po co czekać z tymi trzema pestkami? Lepiej mieć cztery pestki. I tak w tym czasie nie zrobiłbym nic lepszego z tymi trzema pestkami.
To jest też ważne, żeby wiedzieć, kiedy używać przeładowania na tym czołgu. Naprawdę to się wydaje błahostką, a naprawdę to dużo zmienia. I czwarty tu wjeżdża, nie wie o mnie. Ja próbuję go wpuścić. Też moje czołgi się wycofały i mi się to nie podoba bardzo. Bardzo mi się to nie podoba. Stałem go na gąskę, ale on się naprawi, no tak. Dobra, uciekamy z tej medowni. Nasze czołgi grają zbyt defensywnie, żebym tutaj stał. Pomóżmy tutaj na midzie, bo tu się dzieje coś dziwnego. Czołgi stoją na open i dostają. Nawet odbiłem jeszcze. No i bacet do garażu. Przeładowanie. I mamy jeden zero. I z czwartej gra na mostach. Cały czas. Największy problem to jest ta Godzilla na medowni. Co ta Godzilla planuje na tej medowni? Dobra jest. Daję mu gąskę. Druga gąska. Strzelił do mnie. tysiąc dwieście. Kurde, myślałem, że nie widzi mojego kadłuba. A jednak widział. Szkoda. Tak długo celował, że myślałem, że naprawdę nie widzi i jestem tu bezpieczny. Ale jak się okazuje, nie. Bardzo szkoda tego strzału. Gdybym tego nie przyjął, to bitwa wygra na sto procent. Teraz trzeba się będzie napocić. Czołgi przeciwnika chcą uciekać, widzę. Ładuję hajka w dupę czwórki raz. Drugi strzał. Już dalej się nie wychylam. Bo jestem tak naprawdę na strzała do czwórki w bok. Ten czołg wpuszcza hajki nieziemsko, więc naprawdę nie będę ryzykował, bo jesteśmy w stanie jeszcze tę bitwę wygrać, tylko trzeba teraz kisić się i trzymać te H P. Nasza pesetka bardzo fajnie uciekła. Kurde, szóstką. Tak szybko celuje we mnie, kurde, szkoda. Szkoda tego strzału. Chciałbym jakoś pomóc, ale na razie nie mogę za bardzo. Wydaje mi się, że nasz T sto powinno robić więcej. Fajny strzał wszedł, bardzo fajny strzał wszedł. Ta szóstka jest na strzała. Dobra, skończymy czwórkę. Warto było przyjąć jedną pestkę, żeby dobić się czwórkę, bo to był groźny rywal. No i wrzucam przeładowanie. Mamy sporo czołgów na strzała. Esetka musi teraz zrobić robotę i podobijać te czołgi. Ona ma najwięcej H P. No właśnie, oni czołgi mają sporo jeszcze. Ja jestem na strzała niestety. Źle to wygląda, muszę uciekać.
Chyba, że się czwartego złapie. Bo za bardzo się wywalił, dokładnie. Dobijam pięknie. I został Heavy. Nie wiem, ile ma H P. Wydaje mi się, że około siedmiuset ośmiuset, dlatego ja uciekam. Uciekam do mojego sojusznika. Musimy zagrać razem. Przeciwnik był gdzieś tutaj. Ja się nie wychylam, czekam na ruchy mojego lighta. On ma tysiąc H P, on może przyjąć na spokojnie. Ja przyjąć już nie mogę. Heavy tyłem, wychylam, Setka go dobija i bardzo fajna bitwa. siedem pięć. Prawie pięć tysięcy na liczniku, M K, no i tak się prezentuje tabelka. Gdybym nie przyjął tego strzału od Godzilli, ta bitwa byłaby jeszcze prostsza. Ale naprawdę nie sądziłem, że on ma bicie, bo on tak długo stał i celował, i ja się za bardzo nie ruszałem, że myślałem, że on celuje w focha, nie we mnie. No i ostatnia bitwa na dzisiaj, nad rzeczy. Fajna mapa dla beczki. Można pomóc medom. Przeciwnik ma dwa medy. U nas w teamie również dwa. Uważam, że u przeciwnika są lepsze medy. Pitbull i M K dominują T setkę i Progetto, ale pomóżmy im. Jak my im pomożemy, to myślę, że nie będzie tak źle. Dlatego jedziemy na medownię. Jedziemy prawie pięć dyszek na godzinę, więc to jest tak naprawdę chwila. M K ma spota, M K w rogu. Nasz prog gra bardzo defensywnie. W ogóle wszyscy tu jadą. To za dziwna bitwa. No i widzicie, ta setka nie ma szans z M K. M K jest po prostu za mocna. Ale M K podjeżdża za bardzo. Co on robi? Jeden strzał, drugi strzał, pięknie. M K jest już na jeden solidny strzał. I musi uciekać, ale nie może uciekać, bo ja tutaj stoję. Ale próbuję uciekać. Celujemy. Bo ta M K coś tam kombinuje. Mój team w ogóle... Kurde, zagapiłem się. Mój team w ogóle zamiast jechać, to stoi. I czołgi ciężkie wyjechały im na dupę. Boże, to jest za dziwna bitwa. Co tu się dzieje? Takiej dziwnej bitwy na tej mapie szczerze bardzo dawno nie miałem. Zobaczcie, jak mój team jest ustawiony. Joch przeładował i wyjeżdża. Chieftain ma spota. Oj, Chieftain sobie stał na górce szczęśliwy. Ja nie będę strzelał do niego na razie. To są zbyt ryzykowne strzały. Poczekamy na jakieś lepsze bicie. O, Joszek pikuje właśnie, ale jest pudło. Drugi strzał, również pudło. Idealnie się ruszył. Teraz weszło i przeładowanie. Na razie mamy tylko tysiąc, ale widzicie, jaka ta bitwa jest dziwna. Ja za bardzo sam też nie mogę do przodu podjechać z lewej, bo nie wiadomo, co tu stoi. Podjedźmy z progiem, sprawdźmy.
Chyba czołgi uciekły. Na razie bitwa jest tak dziwna, że nie wiem co nawet co robić, szczerze mówiąc. Mamy focha bokiem. Robię jeden strzał i od razu się cofam, bo tutaj... Właśnie, to jest czołgi wcelowane. Godzilla za dziewięćset. Ja się odbijam jeszcze od niej, trafiam gdzieś w jarzmo. Ale dobra, to już wejdzie. Godzilla na strzała. No i co? Ładuję magazynek. Brakuje, kurczę, podczas tej bitwy jakiegoś spota lepszego na te czołgi. Dobra, jest Chieftain. Ja jeszcze ładuję magazynek. Bok wieży z Golda będzie ładnie wchodziła. No i ładujemy. Raz. Jakaś gąska by się przydała. Dwa. I przeładowanie. No spokojnie, mamy czas. Prawie z tysiąc na liczniku już mamy, więc nie jest źle. Jeszcze ponad połowa H P. Zobaczmy z tej prawej. Nasz team stoi tak defensywnie, że przeciwnik nie może podjechać. Po prostu to byłoby dla nich samobójstwem. Ale my z lewej też za bardzo nie możemy. Tam stoi Godzilla bez spota. Pitbull spotuje stąd. Dajmy może jakieś blindy. Ale wypadałoby trafiać. No i ładujemy. Trzy minuty do końca. Na razie nikt się nie śpieszy. Progetto spotuje lewą. Jagoda trzyma prawo. O, zobaczmy, jedzie Jagoda. Przeciwnika. Nasz dostał i nie oddał. To jest to właśnie. On dostaje i nie oddaje. B Z podjeżdża z prawej. Nasz strzelił. Nawet chyba nie, nie trafił. B Z ładnie. Jest M K. Raz. Dwa. Mam spota, od razu się cofam. Od razu do tyłu. Tam jest przeładowany Joch. Może być Chieftain, może być Pitbull. Jest Joch na kamieniu. Dobrą pozycję zajął, ale ja będę miał tej bicie, jeśli on nie podjedzie do przodu. Ale podjeżdża, ale jest bicie, jest bicie. Ja doładuję magazynek. I będą haeczki. Nie, dobra, strzelamy za pleków. Pewne pestki. Raz. Chyba się odbiłem. Dwa. Trzy. Cztery. Nie wiem, ile z tego weszło, ale myślę, że nawet połowa mogła wejść. Dwie minuty do końca. No i czekamy, ładujemy magazynek, niech Progetto spotuje. Chociaż tego Jocha. Żeby nie mógł podjechać bez spota. Patton podjeżdża. Ładnie. Dobra, podjadę chyba z lewej. Bo ta bitwa będzie remisowa, coś czuję. Dlatego zróbmy chociaż więcej D M G. Joch podjechał. Coś tam od nas dostał, na pewno. Nie miał tyle, tyle H P.
Nie wiem, czy przejazd tędy jest mądry, ale szczerze potrzebuję damage. A tu jedzie Chieftain bokiem. Stawiam go na gąskę. Przedłużam i może nawet kończę. Nie polosowało. Dobra, ładujemy. Może jeszcze zdążymy przeładować. Może mi ktoś pomoże? Dobiliby mi tego chiefa? Nie ma szans, szkoda. On strzelił mi z heka w wieżę, także jeszcze jest okazja. siedem, sześć, nie zdążę. Kurde, nie zdążę. czterdzieści pięć sekund do końca. B Z dopiero teraz podjechała. Szkoda. Jakby pomogło mi wcześniej, ja bym skończył jeszcze dwa czołgi nawet. Wrog ma jedną pestkę. I się odbija, dobra. Bitwa będzie zremisowana albo przegrana. Na wygraną już nie ma szans. B Z nie przeładuje tyle razy. Bardzo dziwna bitwa na tej mapie, szczerze. Przez tyle lat, co w tą grę gram, aż takiej bitwy nie miałem dziwnej. Teraz B Z się odbija od boku w ogóle. Strzela w wieżę. A, jeszcze Godzilla jest. Dobra, to my to nawet przegramy. piętnaście sekund. Został czołg na strzała. Ciekawe, czy Jagoda przebije. siedem, sześć. B Z powinna podjechać. Jagoda się odbija. Jeszcze Pitbull będzie miał szansę. trzy, dwa, jeden remis. Ja pierdzielę. Niesamowite. Godzilla mogła strzelić z H K, ale nie chciała. No i mają remis. Ile zrobiliśmy? No ponad pięć koła jest, nie jest źle. Jak na taką dziwną bitwę, myślę, że spoko wynik. No ale cóż, remis. To wszystko w tym odcinku. Napisz, czy Ci się spodobał, czy będziesz chciał robić beczkę. Według mnie warto. To jest naprawdę dobry czołg, ale w rękach dobrego gracza. Bo słaby gracz nie wykorzysta potencjału tego magazynka i będzie po prostu zbyt papierowy czołg. Ale dobry gracz na czterech pestkach naprawdę zrobi tym czołgiem robotę. Tylko trzeba być cierpliwym i trzeba grać w drugiej linii, jako czołg wsparcia, bo my flanki sami nie przytrzymamy. Nie mamy do tego warunków i parametrów. Dzięki za oglądanie, zostaw łapkę w górę, obserwację. Zachęcam do wsparcia kanału. No i dzięki za oglądanie. Siemaneczko.